Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Lego Miasta na moim kanale. A dzisiaj, tak jakby jak zauważyliście, na pewno od razu na odcinku, miasto jest inne, ponieważ długo nie nagrywałem. Prosto sobie budowałem, bo nie chciałem się nagrać, ale dzisiaj uznałem, że się zbiorę, nagram, więc dzisiaj robimy przebudowę w mieście, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale tutaj czekam na mojego modulara. Jest idealnie odmierzone miejsce i tu go zbudujemy. Tu jest budynek, który już widzieliście, jak buduję. Tutaj tylko się powiększył ten pas tutaj. Tutaj wszedł sklep i przystanek autobusowy. A tutaj mamy wielki park, który jest w budowie oraz kolejny budynek. I moim planem na dzisiaj jest... Patrzcie, mam tutaj takiego tile'a, co odmierza dziesięć, dziesięć tych na dziesięć odległość. I musimy przełożyć park, o, żeby on się zaczynał dopiero w tym miejscu i był taki trochę mniejszy, ponieważ ten budynek zostanie przesunięty, a wtedy tutaj w to miejsce na dziesięć wolnego wejdzie nowy budynek, ponieważ nie chcę, żeby budynek z modulara, jakby mam zamówione klocki turkusowe do tego budynku, a modular też ma kolor turkusowy, bo to jest biblioteka i tam ten jeden domek, który będzie stał tutaj, też ma kolor turkusowy, więc włożę tutaj jeden mniejszy budynek między to, żeby to się nie zlewało razem ze sobą. No więc co? Rozpoczynamy przebudowę. Ach, no więc tak. Usunąłem już tutaj poszczególne części. Teraz pewnie jeszcze usunę tą roślinność z tego miejsca. A ścieżkę będę po prostu po kolei przesuwał o daną ilość bloków. Dobra, park został przeniesiony. Tutaj mam te wszystkie części z parku, będzie trzeba to posprzątać. A teraz zajmiemy się przesunięciem tego tutaj budynku. Dobra, jednak nie przesunąłem budynku, tylko wyleciał cały budynek. Więc teraz trzeba przesunąć tą ścieżkę.
Dobra, no więc tak. Dróżka jednak została cała sprzątnięta. Póki co tak zostanie, to ja po prostu przesunę tutaj, żeby nie zajmowała nam miejsca na miejscu budowy. I teraz trzeba znowu wszystko perfekcyjnie odmierzyć, żeby wszystko stało tak jak należy. Więc ja to robię i zaraz wracam. Dobra, postawiłem tutaj belkę, jakby na którym będzie ten nowy budynek. A teraz trzeba tutaj postawić ten stary budynek. Dobra, przyniosłem budynek. I teraz się zastanawiam, czy ten park nie będzie za mały, ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. Więc ja już lecę budować park. Dobra, musiałem jeszcze jakoś przenieść drzewo, ale teraz już lecimy do budowy. No więc tak, zostało tutaj już całe zmienione. Mamy szkic mniej więcej. Zostało już rozrysowane, gdzie będzie droga. Oraz drzewo jest przesunięte i płot jest zrobiony. Więc teraz wypełniamy tutaj i dodajemy stare rzeczy, które były w parku. Dobra, dróżka została zrobiona, więc teraz zmienimy tylko kamerę. Zajmiemy się roślinnością. Mm, dobra, zrobiłem już tutaj roślinność. Oczywiście tutaj wejdzie, czekajcie, tutaj wejdzie ściana, bo to jest oczywiście prototyp budynku. A teraz zajmiemy się powrotem ławek, ludzi do parku oraz, już powiem, że kolejnym projektem po świętach będzie zrobienie tutaj jeziorka. Więc teraz wkładamy ławeczkę i ogólnie cały park, więc zaczniemy już.
Dobra, myślę, że teraz park od razu trochę bardziej tętni życiem. W następnych odcinkach zaczniemy już, gdy przyjdą mi taile w ogóle. Zaczniemy tutaj tailować to miejsce. Czyli wytailujemy sobie tutaj całą tą część pewnie. No całą tą lego płytkę tutaj też pewnie dokończymy. Czyli ogólnie całe tailowanie, żeby było już za nami. A no już się chyba będziemy żegnać. To by było na tyle w tym odcinku. Myślę, że odcinek wyszedł bardzo fajnie, więc możecie zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję, bo to pomaga w rozwoju kanału i motywuje. Więc nara.